Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i kolejny nasz miksik zdrapkowy. Tym razem zdrapeczki, które będziemy tutaj próbować szczęścia, to będzie moc szczęścia, dużo szczęścia. I do tego dwie podyszce, czyli I Love Big Cash oraz Król Cash.
No, chciałam go koniecznie dzisiaj też podrapać, także, bo jakieś takie szczęście w nim mam.
No zobaczymy.
Kto wie jak długo to będzie trwało, być może dzisiaj nie da.
Się zakończy.
<laughs> Jedź Mario.
No dobra.
Zobaczymy.
Ja zacznę sobie wobec tego.
Lubię tą zdrapkę, dlatego chciałam właśnie to.
Zacznę sobie od mocy szczęścia. Szukać będę oczywiście kapelusza. Zdrapeczkę mam z numerem 18. A cóż nam tutaj wydrukowali? Czwóreczkę, 22, dwójkę i ósemkę. No i takich niskich numerków będziemy szukać. A zaczynamy od 20. Następnie mamy 12. Jest czapka.
Jest kapeluszka, cylinderek.
Fajnie, fajnie. 23 i trójeczka.
No to dobrze. Jak coś jest, to jest ok.
Co dalej? 30, jedynka, 34, dziewiątka i ostatnie to 28. Czyli jedną nagrodę mamy pod cylindrem, a będzie to pewnie klasyka. Oczywiście czapka warta 5 zł.
Ale fajnie. Dobrze, że jest.
Dobrze, że coś wpadło.
Tak, nie będzie całkiem pusto. Teraz moje dużo szczęścia, kochani. Z numereczkiem, jak widzicie, 8. No i szukamy klipsika, to już wszyscy znają klipsa albo liczb, tak? Dobrze.
No i zobaczmy.
I zobaczmy, czy coś tu pojawi się. A mamy tak 6, 22, 13 i 29. 36, wysoko. 35, 8, 11, 27, 12, to boczki, boczki, 32,
No na razie coś nie widać wygranej.
20, 23 i 28. Zobaczcie, kochani, same prawie oboki. <laughs>
Tak, gdzie oni to pochowali?
Tutaj chyba o tak jest, ZT.
A, tak, ZC.
Także moje dużo szczęścia to nie jest dużo szczęścia, bo ma 0.
No cóż, wobec tego biorę I Love Big Cash, zdrapeczkę z numerem pierwszym. <coughs> Przepraszam. I szukać będę tytułowego casha i monet.
A liczby tym razem to 51, 34, 49, 11 i 21. A co tutaj niżej wydrukowali? 36, 19, 18, 46 i 16.
Trzymam kciuki.
No pierwszy rządek nic nie przyniósł. 28, 39, 52, 41 i 42. Połowa zdrapki za nami. 38, 32, 56, 48 i 25.
Ojeju.
No jak na razie nic nie pasuje.
<laughs> No.
47, 35, no ostatnie szanse. 53, 13 i 22.
Oj, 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 ale ile oboków?
Także tutaj niestety U,
<laughs> Ile śmieci.
Y nie ma.
Ej, nie na podłogę, co ty? <laughs> Czy ty to rzuciłeś sobie to? Dobra. Teraz mój król cash, kochani, to jest numerek 5. No to co? Korona albo plik. Bądź licz.
Nawet lepiej ten plik.
Ojeju, ale by było mega. Dobrze. Zobaczymy. A mam 19, 18, 35, 33 i 25. O, udało się. 16, 28, 54, 42, 14, 22, no, król, króliku, <laughs> 32.
Podtrzymaj dobrą tradycję.
Tak, zawsze mi dało. No dzisiaj on sobie pomyślał, ja ci tutaj zaraz dam. Gdybyś chciała zawsze tylko u mnie tu wygrać tej zdrapce. 12, 37. O, jeszcze dwa rządki. 53, nie mam 50. 44, też nie mam 40. 24 obok. Ajaj, 11. 17 i ostatni rząd. 39, 15, 57, 34 i jest.
Korona.
Jednak wygrałam znowu.
No to zdrapka mnie lubi i na sam koniec <laughs> Mario, ja nie mogę. No korona nie mnoży, ale zwrocik daje. No oczywiście. Ura, ja mam znowu w tej zdrapce, ona mi po prostu uwielbia. A ja ją. Uwielbiam tego króla, tego królika uwielbiam. Gdzie tutaj jeszcze jest?
No gdzieś pewnie będzie tutaj w tych pionowych rzędach.
No właśnie ciekawa jestem, jakie to były. Ja, tyle już wydrapałam. G. Aha, to muszą być G. Patrzcie, <laughs> wydrapałam prawie to.
Uparte. Tu jeszcze spróbuj.
A jeszcze tu nie byłam. O jest, dobra.
O, jest. Odnalezione.
Czyli mam koronę, która dała 10 zwrotu. 10 zł zwrociszka.
A ja też mam symbol specjalny i dodrapałem sobie cylinderek.
Czyli dwie wygrane, mamy 15 zł i dwie przegrane <clears throat> 15.
15 dla Lotto.
Czyli połowa wkładu jest nasza. Podzieliliśmy się z Lotto, bo jest takie biedne. <laughs> Na pół, niech ma. <laughs>
Dokładnie. Także tym akcentem będziemy się na dzisiaj z Wami żegnać.
Tak, i my jesteśmy zadowoleni, że połowa wkładu jest. Będzie na dalsze zdrapeczki do drapania, także pozdrawiamy Was ciepluteńko.
Zapraszamy na kolejne odcinki.
Dużo zdróweczka.
Zobaczymy się już wkrótce.
Buziaczki, kochani, pa pa.
Pa, pa!